Masz damage na kika, masz damage na kika. Mówiłem, że nie masz. Siema, zanim zaczniemy, chciałem przypomnieć o projekcie Letnia Szkoła Esportowa od Uniwersytetu W S B Merito oraz Uniwersytetu Dolnośląskiego D S W. Już jutro odbędzie się kolejny turniej dwa na dwa, więc jest to ostatnia szansa, żeby się zarejestrować i wziąć w nim udział. A zrobić to warto, bo w puli nagród jest aż dziesięć tysięcy złotych. Zasady gry są standardowe. Znajdujesz kolegę do duo i gracie na aramowej mapce do dwóch killi, stu C S-ów albo pierwszego tureta. Poza tym finał turnieju odbędzie się w Łodzi w trakcie wydarzenia Meet at Rift, na którym również się pojawię. Także serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w turnieju i sprawdzenia projektu Letniej Szkoły Sportowej. I na koniec miłego oglądania. Twitchkiem mam ochotę pójść.
Kupson na Lulu, Jezu.
Dawaj Kupsi Lulu.
Będę supportował Lyrę.
No ma slowa, ma stuna.
O, a Pyszaku pentakill. O, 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 o.
<laughs>
Boże, ale wykrywałem ten fight.
Smocza drużyna. A jest jeszcze jakiś inny smok poza tą trójką?
Kamil, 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 Kamil.
Nie, Kamil to jest kobieta, robot.
Dawaj tym T F-em.
Bany Fufu.
Nie no, on ma...
Jesteś Bany Fufu Maciek, ale już po tym jak porno zaczął robić. <laughs> No, widzisz jak się czuje Kupsi.
Co to znaczy kurwa Kupsi? Co ty zostajesz p...
No bo jest Kuba i Kupsi. Nie można, wiesz, mieć takich samych.
Nie, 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 bo ty na mnie też szczerze mówisz Kupsi.
No bo to fajnie brzmi Kupsi.
Ja jestem pan Kuba Jakub, a to jest Kupson.
Nie, mów.
Dobra, mam dobre, mam dobre. Kuba będzie po prostu Kuba, a ty Kupson będziesz Kitty.
Będziesz kurwa rozjebany za takie słowa.
Zamiałcz, zamiałcz, dawaj.
No mógłbym.
To jest rankiet czy nie?
Nie, nie, to jest normal.
Ja będę musiał iść dziecko uśpić.
Dziecko uśpić? Że jesteś pewien, że dobrze to powiedziałeś?
Ulula do snu.
Jest druga w nocy.
Ej, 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 graksy, graksy. Ja już miałem trzy, będziemy ich sześć, rozbiliśmy ban.
Ty co to za jakiś motor u kogoś?
To jest ucha Wizila.
To to dziecko.
Co to dziecko? To nie może być dziecko. Żadne dziecko takiego dźwięku. <laughs> Co to jest, kurwa?
Dziecko
Ty lecisz w chuj, że to jest twój brat czy siostra.
To jest mój siostrzeniec, ale nie wiem czemu to się dzieje. Czekajcie, ja... Dalej to słychać u mnie, czy nie?
No słychać, no. Ale co to jest za dźwięk?
To brzmi jakbym burczał w brzuchu, jakby nie jadł przez dwa miesiące, no.
Bez kitu, ty zamiast je uśpić, to je nakarm lepiej.
Jakby ktoś nie jadł dwa miesiące, to by nie burczało już w brzuchu.
<laughs> To też prawda. Wyobraźcie sobie taka strategia, to nawet do esportu można. Bierzesz drużynę, co się skaluje w nieskończoność, Smolder, Senna, Aurelion i piszesz do przeciwników come on, we play for fun, don't end.
Piszesz Brolane?
I potem grasz na Fakera i, i wygrywasz. Oj. O kurwa, było blisko.
Nie no, takie gówno odjebałem, że to się w głowie nie mieści.
Ważne, że się starałeś, stary.
Niespecjalnie.
Jestem kotem na secie. Tyle arenek przegranych.
Dobra, dawaj to. O.
Wziąłeś to?
No.
Masz szczęście.
Inaczej by była kara.
<laughs> Dobra, teraz organizuję grę zapoznawczą. Każdy pisze... No <laughs> nie, nie, nie.
Jak byliśmy na tym hotpocie, Kupson wziął sobie tam taki sos, taki jeden na dziesięć
To będzie nieprawda, co on powie. Wszystko to będzie nieprawda, bo nic się tam nie wydarzyło dosłownie.
Wziął najłagodniejszy sos, jaki jest i no, no, taką czerwoną twarz całą i płakał.
no, no.
Ja autentycznie zrobiłem najostrzejszy sos ze wszystkich, bo jestem Sigmą. Ja mówię, masz Kamil, spróbuj mojego sosu. Nie, proszę, nie każ mi tego jeść.
Było słychać?
No.
To Bruno.
Teraz to już na pewno w bojlerze jest bomba.
Ej, Kamil, przeczytaj nick Eweliny.
Kiri!
Ja pier...
Ty musisz przeczytać tak inaczej trochę, stary, tak spokojnie. Kiri.
<laughs> Ja pier...
O ja pierd... O kur... No zajebiście.
No daj prowadź, kocham motory.
No dawaj do tego auta.
A ja prowadzę.
No prowadź, prowadź. No zajebiście prowadź.
Strefa, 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 strefa. Strefa, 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 strefa.
Ty debilu!
Oj, o Jezu.
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale wszystkie pieniądze wydaje na grzybki. <laughs> Shakes and Fidget.
sto na dziesięć! Ona jest dziesięć na dziesięć, ale nienawidzi Shakes and Fidget.
Oj, zero na dziesięć.
O, zero na dziesięć.
Gada o Isamu podczas seksu. Nie no, jako Isamu to sto na dziesięć.
Gada o kasynie w trakcie seksu. B D S podkłada głos Eko, to może jakieś N-wordy albo M-wordy dropić? No i poddali. No to chyba na Nexta gramy, no to się nie liczy. O, dostałem za tę grę token na Jarvanie. <laughs> Zobaczcie damage jaki zadałem. Ty jak ty zadałeś dwadzieścia? Grasz jeszcze, czy to rzeczywiście w kimę lecisz?
Nie no stary, ja się nie bawię w ogóle. No ja nic do was nie mam, tylko ja nie wiem, o co chodzi w tej grze. Nie chcę wam gierki psuć.
No ale czy potrzebujesz jakiejś słownicy, żeby wytłumaczyć? Ping to jest od Xi Jinping, takiego chińskiego.
Freeze to z ekipy. Freeza to raczej każdy zna w Polsce.
Jak ktoś ci każe roamować, to znaczy, że ma słaby internet na przykład.
Ghost to jak laska cię zlewa, nie?
Czemu nie chcesz grać na Anteriasie?
Bo tutaj nie mam wszystkich rzeczy odblokowanych.
Bo jesteś noobem.
O, Rayman! Czy będziemy mieli piątkę?
Nie.
Chyba nie.
Okej, kur...
Ajajaj.
Pier... Zamknij mordę! Błagam!
Pięknie, kur...
Mogę buziaczka?
Jaki ty masz przestrój, jak ten mikrofon? Dotknij go jeszcze raz.
Zaraz zostanie
No.
ósmy punkt regulaminu zastosowany.
Musiałem sprawdzić, zaraz zostanie, który to był.
Nie, musiałem przełknąć ślinę.
Sperma.
O, X D.
<laughs> No nie bawi mnie sperma w ogóle. Wcale nie byłem na koncercie Multiego wczoraj.